Rusz tyłek, nie ma czasu. Znajdź rytm, wracaj z lasu. Rusz tyłek w stronę dźwięku. Nie ma końca, nie ma lęku.
Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Minęła godzina 20, a my rozpoczynamy znowu rusztyłkowe wiadomości obozowe. Wczoraj drobna przerwa, ale dzięki temu, że ta przerwa miała miejsce, mogliście Państwo być świadkami pięknych wydarzeń, które oglądaliście na żywo. Co u nas? U nas totalna masakra masakrą pogoni. Wczorajszy dzień to już był festiwal działań i nieustającej, że tak powiem, dzikości, który to dzień uwieńczyliśmy na sam koniec marszem na orientację albo jednak dezorientację.
Młodzież obozowa, ci najstarsi w liczbie 27 trzyosobowych zespołów około godziny 23:15 wybiegła z ośrodka w kierunku Ciemnego Boru, wszak to Bory Tucholskie, by pogubić się na orientację. Najlepszym przemarsz czy też bieg zajął około godziny 10 minut. Ci najsłabsi pogubieni wrócili smutni, zdenerwowani, nieco zdezorientowani dopiero po 3 godzinach, czyli przed godziną 3 w nocy, ale czujna kadra cały czas miała to wszystko w swoich ryzach i wszystko skończyło się bardzo dobrze. Najmłodsi w tym czasie poszli na noc filmową, gdzie przykryty jeden drugim położyli się i udawali, że oglądają film, ale zmasakrowani zamknęli oczy i zasnęli tak prędko, że nawet nie zdążyli zobaczyć jednych minionków. No cóż, życie jest ciężkie, a na końcu się umiera. Co dzisiaj chcieliśmy wam pokazać w relacji Krzysztofa Bąka? Chcieliśmy pokazać wam dzisiejszy dzień, to znaczy po tej wczorajszej masakrze ruszający, czyli ja, pozwoliłem na nieco więcej chillu, ale tylko do obiadu, bo po obiedzie rozegraliśmy zawody pływackie. Zachęcam.
A więc jesteśmy po zawodach pływackich i po kolacji. Teraz takie zajęcia w grupach. Troszeczkę część poszła na paintball, troszeczkę rowerów, troszeczkę kajaczków. Dla każdego coś dobrego. Ci, którzy chcieli zostać w pokoju, mieli do wyboru albo wyjść na zajęcia, albo na zajęcia wyjść. U nas na obozie panuje demokracja. Wybór jest zawsze. Tak powinno być w prawdziwie demokratycznym i obywatelskim społeczeństwie. Oczywiście również nasi reporterzy, dzisiaj był to Janek Matysiakiewicz, chodzili po obozie i pytali naszych obozowiczów i nie tylko, również członków kadry. Zadawali tak zwane podchwytliwe pytania. Dziś to pytanie to było: pół śledzia kosztuje 50 groszy. Ile kosztuje 7 śledzi?
Pół śledzia kosztuje 50 groszy. Ile kosztuje 7 śledzi?
Pół śledzia 50 groszy, a 7 śledzi. No, czyli dwa śledzie kosztują złotówkę czy 50?
Źle. Jeden śledź kosztuje złotówkę, 1 razy 7 równa się 7. Bo pół śledzia 50 groszy, więc jeden...
Faktycznie.
Ile kosztuje 7 śledzi?
Pół śledzia 50 groszy. No 7 złotych.
Dobrze.
Ale tu nie ma śledzi.
Źle.
7 zł.
Dobrze. Pół śledzia kosztuje 50 groszy. Ile kosztuje 7 śledzi?
7 zł.
3,50?
Źle. 7 złotych.
4,50.
Źle. 7 złotych. Bo jeżeli pół śledzia kosztuje 50 groszy, to jeden śledź kosztuje 1 złotych. A 1 razy 7 równa się 7.
Okej, dzięki.
7 zł.
Dobrze.
7 zł.
Dobrze.
5 zł.
Źle. 7 złotych. Pół śledzia kosztuje 50 groszy. Ile kosztuje 7 śledzi?
Wprawdzie miałam na maturze z matematyki piątkę, ale to jest dosyć trudne pytanie. Pół śledzia kosztuje 50 groszy.
Tak.
Ile kosztuje 7?
Tak, śledzi.
Czy 50?
Źle. 7 złotych.
O jest.
3 złote?
Źle. 7 śledzi kosztuje 7 złotych.
To jeszcze musi jakieś podchwytliwe ewentualnie, nie? Ale to czekajcie, to jeśli pół śledzia 50 groszy, to cały śledź kosztuje złotówkę, czyli 7 złotych? Czy ja coś zaś głupiego powiedziałam?
7 złotych, bardzo dobrze.
Śledź jest jednak mimo wszystko rybą słonowodną. Mamy tutaj u nas w Okoninach Nadjeziornych jednak mamy jezioro, więc tutaj śledzi nie będzie, ale być może pojawić się na przykład dzisiaj jakiś karp, kto wie, kto wtajemniczony, ten wie. Ale dziś również oczywiście pytaliśmy jednego z naszych kadrowiczów, wzięliśmy go na przepytki. Te same pytania zadajemy każdemu z kadrowiczów, tak żebyście poznali ich od tej samej strony. Dziś na warsztat wzięliśmy panią Asię Pykę Gadacz albo Pykę, nie wiadomo.
Na pytanie, co tam na obozie, odpowiadam: no kiedyś ci opowiem. Gdyby była aplikacja na telefon, to byłaby to taka Google Kalendarz. Wszystko mam zaplanowane. Co najczęściej mówię na obozie? Za chwilę idziemy! Jak wygląda mój relaks wieczorem? No jasne, rozkminianie planu na jutro z poziomu podłogi. Co jest największym luksusem na obozie? 5 minut ciszy. Gdyby obóz był filmem, to ja byłabym na pewno bohaterem drugiego planu. Największe wyzwanie dnia to zrobienie ciszy poobiedniej. Jaką supermoc chciałabym mieć na obozie? Myślę sobie, że teleportację między pokojami. Ulubiona część dnia na obozie? Cisza poobiednia, błogosławiony moment.
Pani Jasiu, możemy iść na lody? No proszę, chodźmy na lody.
Oczywiście, że tak. Proszę bardzo, <laughs> idziemy.
Tak, na lody. Lody u nas bardzo popularne, że tak powiem, pożywienie. Co prawda staramy się je reglamentować i do tego jeszcze dzisiaj nie jest środa, więc no nie mogliśmy sobie pozwolić na zbyt wiele. Natomiast dzisiaj trzy lody mogły wjechać. Każdy z obozowiczów spokojnie mógł skorzystać z tej cudownej alternatywy dla dziś, trzeba powiedzieć, ciepłej i gorącej pogody. Dziś pytałem pana Wojtka Aleksę Bućka, zadałem mu pytanie, że przecież tak źle nie było. On mówi, nie, pogoda była super, padało tylko dwa razy, raz 6 dni, a raz 5 dni. Więc <laughs> tak, ale my między kroplą deszczu a kroplą deszczu oczywiście daliśmy z siebie wszystko i wszystko zrealizowaliśmy. Jeszcze 2 dni, jeszcze wiele przed nami. No, te ostatnie zmagania piłkarskie i zmagania różnych innych sportów i aktywności oczywiście dokumentowali nasi fotoreporterzy. Zachęcam do sprawdzenia rezultatów ich prac. Halo, halo studio, a ze mną dziś nie kto inny jak właśnie reporter z dzisiejszych wiadomości. Powrócił do nas po rocznej przerwie wakacyjnej, tej letniej, bo zimowo to też się spotykamy od czasu do czasu, a on powrócił w wakacje. Czołowy gaduła obozu, człowiek, któremu klapka górna, dolna, paszczęka się nie zamykają. Cały czas, a panie Maćku, a panie Kubo, a to, a tamto. Jan we własnej osobie. Janie, jak dzisiaj, ile pytań dzisiaj zdążyłeś już zadać komukolwiek?
Pani Asi 500, panu Maćkowi 500, panu Bućkowi może 800,
Pan Bućko na rybach ma ciężko.
panu Ibonkowi 300, no.
To generalnie bardzo dużo.
Ogólnie może tak 5000.
Generalnie Janek se lubi pogadać i to każdy wie i wszyscy o tym wiedzą, ale ponieważ sobie lubi pogadać, to damy mu się rozwinąć medialnie i zapytamy go o cały czas trwania obozu od początku do teraz, bo to jeszcze nie koniec, jeszcze jutro cały pełny dzień, wiele przed nami wyzwań, między innymi przecież jutro chrzest obozowy, apel podsumowujący obóz, ognisko wspólne wieczorne, ale do tej pory Jakbyś miał wskazać jeden moment, jeden czas, jedną aktywność, jedno cokolwiek, co, mój drogi przyjacielu, tutaj ci się najbardziej podobało, to co by to było?
Byłby to... A może te wiadomości, bo ja bardzo lubię tak No, ta chwila, ta chwila.
Czy teraz ta chwila jest dla ciebie taka fajna? No to elegancko, elegancko, bardzo się z tego cieszę. No, czyli, bo tak chodziłeś, pytałeś, czy te wiadomości się będzie, czy nie będzie i uznajesz, że mają być. Dobra, Janek, powiedz mi, wracamy za 2 dni do domu, tak można powiedzieć. Czy ty jesteś z tego powodu szczęśliwy i rad, czy raczej tak pół na pół, czy już się cieszysz, że jedziesz, bo generalnie koszulek ci zostało już sporo, bo na razie zużyłeś 2 z tego co widzę, więc spokojnie jeszcze 10 jest, mógł być jeden tur, 3 zużyłeś z tych 13, które miałeś, więc dobry wynik, ale jeszcze spokojnie na jeden turnus by zostało.
3. Dobrze.
No jakie są twoje odczucia związane z tym powrotem?
W sensie tak, bo ogólnie fajnie by było, jakby byłby na przykład jeszcze pół tygodnia tego obozu.
Tak pół tygodnia jeszcze byś wciągnął.
No, tylko że był taki problem, bo z kolegą w pokoju
Mhm. A, no była afera mała, drobna, nie?
była nawet nie drobna.
Było grubo. Były haje w pokoju. Haje są zawsze. No i rozwiązaliśmy ten problem w sposób, że tak powiem, humanitarny i łagodny.
No.
I jest już dobrze, to się wydarzyło. Pogadaliśmy, załatwiliśmy.
Czasami jak się gdzieś tam spotykamy, to też mi trochę tak.
To kurczę ci tam, to wciśnie ci szpilę?
No, nie wiem.
No czasem tak jest, no. Szanowni Państwo, na obozie jesteśmy również po to, żeby uczyć się właśnie symbiozy i relacji nie tylko z tymi, których bardzo lubimy i którzy nam odpowiadają, ale również z tymi, którzy nas wkurzają, przecież to jest jasne i wiadomo, więc dobrze, że tak się wydarzyło, to jest nauka i dla mnie, i dla was wszystkich, że tego. Powiedz mi teraz, mój drogi przyjacielu Janie, jutro taki dzień, tak jak wspomniałem już, nieco inny niż wszystkie, bo bardziej uroczysty, rano chrzest, potem apel podsumowujący obóz i na końcu ognisko. Z tych trzech momentów jutro, który z momentów dla ciebie jest taki najbardziej wyniosły i uroczysty?
No. Mi się wydaje, że albo apel, albo chrzest, bo bardzo chciałbym zobaczyć mojego kolegę z klasy, który jest pierwszy raz na Rusztyłku i tarza się w piasku z wodą.
No, chrzest jest wyzwanie, no rozumiem, rozumiem.
Byłoby to dla mnie takie... Ale mi się wydaje, że apel, bo rozdanie tych wszystkich głównych nadluk i tak dalej, itd., itd., takie ważne sprawy.
Tak, i jeszcze ITD, bo Inspekcja Transportu Drogowego też, także ITP, ITD, wszystko zobaczymy, co się wydarzy w drodze powrotnej, szanowni Państwo.
No.
Czy gdzieś tam w twoim sercu oraz w twojej pięknej głowie, tam w środku, gdzieś buzuje myśl, tli się nadzieja, kiełkuje pomysł, że być może jutro na apelu podsumowującym obóz otrzymasz jakieś wyróżnienie?
No.
Mi się wydaje, że tak. Bo zrobiłem czasami takie przedstawienia, różne takie.
Czasami to jest mało powiedziane.
No.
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 No, życzę Ci powodzenia, good luck and, szanowni Państwo, jak to mawiają Francuzi, goodbye.
No. Dziękuję.
Ciao, bye.
Rusz tyłek, nie ma czasu. Znajdź rytm, wracaj z lasu. Rusz tyłek w stronę dźwięku. Nie ma końca, nie ma lęku.